Cześć, witajcie na kanale RizzeR ponownie w grze State of Decay. Ostatnio robiliśmy tutaj dookoła różne questy. Outposty już są wystawione, to jest maksymalna liczba outpostów, ile mogę mieć tutaj. Prawdopodobnie mógłbym je troszeczkę lepiej rozmieścić. Wydaje mi się, że na przykład tego powinienem przenieść tutaj, ten powinien być tutaj, ten tutaj. Wtedy miałbym całe miasto, ale nawet można je niszczyć, można niszczyć outposty. Nawet było takie pytanie kiedyś. To robimy w ten sposób, że klikamy nie Alt, tylko Tab. Tutaj mamy outpost, dajmy na to ten i tutaj mamy X i to powinno raczej zniszczyć taki outpost i będziemy mogli później postawić outpościk kolejny. Natomiast dzisiaj czeka mnie tutaj kilka rzeczy. Pierwsza z nich to na początku z tym gościem podstawowa misja, na razie nawet weźmy sobie tą misję, a później z tym gościem będziemy musieli znowu pojechać tutaj na dół i może tam się uda też jakąś inną misję zrobić.
What do you say? Let's go somewhere else. No point in drawing more of them.
Powiedz mi, kolego, gdzie ty chcesz jechać? Tutaj. No to proszę bardzo, tutaj ja jestem, rozumiem, taksówkarzem, który nie dość, że zawiezie wszystkich na miejsce, to jeszcze, kurczę, powybija zombiaki, bo wy sami nie chcecie tego robić, także niestety, ale muszę tutaj wszystkim jakoś specjalnym ludziom pomagać, widać, bo oni sami rączek nie mają najwidoczniej. Nie wiem, czy tu będą zombiaki.
Okay, now we're gonna go kill some zombies the old-fashioned way.
Tak, będzie tych zombiaków nawet sporawo.
Better get ready. They'll be on 'em soon if we keep going this way.
Chodź, gościu, tutaj ze mną. O, i wziąłem ten toporek, który w ostatnim odcinku znaleźliśmy tutaj w tym lesie, w jakiejś takiej paczce. O kurde, już po nim. Można reperować te przedmioty?
Gonna go find some more. Not to attract too much attention. I got nothing left.
Czekaj, czekaj, czyli że co? Bo my rozumiem, co szukamy jakiegoś zombiaka konkretnego, ty chcesz zabić? Czekaj, o co ci chodzi, typie? Tutaj na pewno mamy iść? A jak tam iść? Kurczę, no będę musiał te chrupki wcinać, <laughs> to jest takie głupie trochę w tej grze. Że postać się męczy, a później musi zjeść chrupki, jak się zmęczy.
Keep your eye on that right. We got zombies incoming.
Nie wiem, jak my to wyczyścimy, jak ja mam toporek niesprawny. Pięknie, żeś go kopnął w dupsko, tak wylądował, że kurde... Na luzie można go było dobić. Bardzo piękna sprawa, to widzę, że ty treningu nie potrzebujesz. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo odgłosów zewnętrznych, ponieważ tam kotlety są bite, ale zamknąłem drzwi, więc wszystko powinno być w porządku. Niedługo też na odcinkach zamówiłem takie sprzęty, że powinno być ciszej klawiaturę słychać i wszystko, że będzie lepiej, także mam nadzieję, że to wszystko się uda. Ej gościu, ale czemu ty ze mną nie idziesz? Co, ty nie potrafisz się wspinać? Bo podobno tutaj mieliśmy iść. No i co z tobą?
No nie wiem, on się chyba nie chce wspinać. To jak my mamy tutaj pojechać w takim razie? Chyba musimy wsiąść... Czekajcie, może przejdźmy... O kurde. No to lipa. No dobra, ale ja tam pójdę. O, spoko, on już tutaj biegnie, tylko ja nie wiem, czy ja tutaj właśnie nie umrę. Chyba wpadłem w takie miejsce, z którego wyjść nie można.
Now let's try some shooting. If you have one, attach a suppressor to muffle the sound. These things are homemade, so they don't last long.
Nie, dobra, udało się. Dobra. Chodź, gościu. To ty? Kurde, myślałem, że to ty, nie było go widać. Takie odgłosy tutaj dajesz grube. Ja niestety tego supresora ciągle zapominam podłączyć. Dobra.
Nothing worse than trying to take a shot with an empty magazine.
Co to za miejscowa jest? Już? Wyczyszczona? Ale kurde, hardcore quest po prostu. Ja pierdzielę. Grubo, naprawdę grubo. Czyli tutaj tego <laughs> questa zakończyliśmy. Wracam szybko do bazy i pojedziemy do tego. Karen is doing better. Kto to jest Karen? Community bonding. Karen. Kto to jest Karen? I zobaczcie, tutaj przed chwilą też dostałem powiadomienie, że oni potrzebują jakiejś pomocy, a tutaj te wojsko ciągle tam jest, więc może do tego wojska by się przydało jakoś po drodze zajechać. Zobaczymy zaraz tutaj tego questiora. Bardzo szybko ta stamina schodzi, irytująca rzecz. Co wy tak siedzicie z drzwiami otwartymi? Chcecie, żeby tu zombiaki wpadły? Posrało was? Kurde, no co za ludzie, nie? Nie można zostać po prostu samych. Dobra, a ty już czekasz, kurczę, od kilku odcinków na swoją porę, żeby się pojawić przed kamerami na ekranach.
No. Happy to help. Cool. Let's head down towards Marshall. I think I know a place that might suit us. Or we can just drive around for a while and see what we see. Your call.
Dobra, to lecimy z nim i musimy pojechać aż tutaj. I on coś mówił o szeryfie. A z szeryfem już gadaliśmy wcześniej, bo byliśmy u tej pani sędziny i ja tutaj, widzicie, teraz auta nie mam. Gdzie jest najbliższy samochodzik? Bo tam zostawiłem przy tamtym domku. Dobra, tutaj mamy autko. Weźmiemy je. Przydałby się jakiś szybki samochód. Natomiast chyba zrobię teraz pauzę, bo już tutaj tą przyjażdżkę robiliśmy, więc wrócę do was, jak będę w mieście. Słuchajcie, udało się przyjechać na miejsce z Jacobem. Po drodze też minęliśmy tutaj taki wielki magazyn i tutaj można będzie zrobić sobie nową bazę, aczkolwiek mamy maksymalną liczbę outpostów chyba, więc musiałbym prawdopodobnie jeden zniszczyć i faktycznie tamte zombiaki się teraz już nie respią obok. Ale zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj też chyba tak, tutaj też jest takie miejsce na bazę potencjalne. Być może tam jeszcze wrócimy, bo my mamy po prostu z nim właśnie zrobić tą przejażdżkę, żeby znaleźć nowe miejsca.
Well, what do you think? Check this place out. It's got a big yard, a privacy wall that we We could fortify pretty easily and check out that tree fort. We could turn that into a watchtower easy.
You seem awfully excited about this place.
<laughs> Yeah, well, yeah, when I was a kid, my best friend Sally, she lived in this house. And I was so jealous. I always wanted to live here.
Well then, let's take a look inside.
To słaba miejscówka, ziomek, wiesz, bo to jest taka sama miejscówa jak tamta. Bardzo mało miejsca i co z tego? To taki szałas to ja sobie mogę zrobić.
Jesus! Can't see. Help me.
Teraz ci pomogę, kula w łeb, gościu. On się przemienia chyba, co? Zaraz. Shoot the sick guy.
What the hell was that?
Beats me.
That didn't look like any disease I've ever seen. You?
Nope.
Maybe we ought to go, huh?
Okej, się nie przejął za bardzo. O, jakieś takie nagłe hałasy. Tam patrzcie, jaka miejscóweczka jest i być może te wiatraki zasilają któryś z tych domów. To by było zajebiste, bez kitu. Pick up a ransack i tutaj coś jest. Dobra, ta miejscowa jest już sprawdzona. No tutaj mamy po prostu potencjalne miejsce na ewentualną bazę. Wsiadamy do auta. Mogę, przyjechałem tu wyścigówą i faktycznie jest dużo szybsza. I dobra, zostawiamy to. Nie wiem, co tam w tym worku jest w zasadzie. A ten gość jest taki powolny strasznie. O, i właśnie przed chwilą mijałem ten magazyn i w nim pewnie zrobimy sobie bazę, bo wygląda naprawdę porządnie. I myślę, że przeniesiemy się właśnie w ten sposób tutaj do tego miasta. Patrzcie, jak grzeje, kurde. To jest maszyna, słuchajcie, to jest życie. Okej. Chyba tutaj musimy po prostu podjechać. Nie wiem, czy ta brama się otwiera, czy nie. Dobra, on sam wysiadł.
Well, that's a few options at least. There might be more out there if you look around.
To nie wygląda też najlepiej, jeżeli mam być szczery.
I'll think about it.
Sure. Big decision, I get it. Just remember, tree fort.
To nie jest jakieś nie wiadomo co, jeżeli mam być szczery. Mogę tu się przedostać do tego miejsca? Mogę, dobra. Zobaczmy, no tak, po pierwsze teren jest dość spory, więc można by było tutaj wybudować kilka dodatkowych tych miejsc. A sama ta przestrzeń, no nie wiem, ta blacha może i... A czekajcie, ta blacha tu jest przyłożona czymś, nie wiem, co to jest. Wygląda jak worki z piachem, takie duże. If you, co tam było? If you relocate, you will abandon i co tam dalej? Available at hot coffee, dobra. No nie wiem, co o tej miejscówce, ale chyba ona może być. Tak mi się wydaje.
God damn it, Charlie Actual, these people are gonna die without help.
Negative, Charlie 6.
Wydaje mi się, że możemy się tutaj przenieść.
Hold position.
A nie wiem, co to oznacza, że porzucimy tamtą miejscówkę, ale ogólnie tutaj w tej miejscówie myślę, że warto ją porzucić, bo tutaj tak, wszystkie questy są w zasadzie... A co tutaj mamy? O, okej. Wszystkie questy mamy w zasadzie wykonane i tutaj wszystkie domy są wyczyszczone, dlatego tutaj już nie znajdę żadnych surowców. I pytanie, czy jeżeli się przeniosę tutaj, to wszystkie surowce się ze mną przeniosą? Mam taką nadzieję. Natomiast tutaj mamy dużo questów do zrobienia. No i poza tym dużo domków do ograbienia jeszcze, tak? Możemy w każdym chyba z tych domków, każdy z tych potencjalnych domów jest możliwy na bazę, ale myślę, że zrobimy sobie tutaj bazę, a później zaczniemy tutaj przyjmować te inne domki, żeby zrobić outposty, także myślę, że warto. Dajmy Alt i zobaczmy, czy ja mogę zrobić establish, relocate home base.
Something just came in over the radio.
Words of Inspiration.
You'll find it on your map.
Pastor William restores the maximum stamina. Śmieszne, fajne. Construction advice. Call for backup. Relocate home base.
I think we ought to move our base down here.
Do we have enough people to defend it?
Probably not.
Aj, czyli mamy za mało osób. A ile ja mam ludzi w ogóle? Ile my mamy ludzi? 11. Brakuje nam jednej osoby, czyli musimy komuś pomóc, kogoś uratować i wtedy się to uda. I chyba to jest tutaj Meet Ray Santos. Być może z nim się dogadamy. No, średnio tak trochę wygląda.
What do you suppose Ray wants?
I don't know, but I'm not sure I trust him. You remember that corruption scandal a few years back?
I remember that the charges were dismissed. Nobody could prove anything. All I know is when my dad's insurance wouldn't cover my treatment, Ray shows up at our place one night with an envelope full of cash.
Czekajcie. Tak, dobra. No to jedziemy tam. Prosto, prosto i później pyk, pyk.
Tells my dad not to worry so much.
No to let's go.
Just remember me in November. It was $10,000.
Ale nie wiem, czy on się tutaj, czy my możemy go przejąć,
A lot of money for the county commissioner.
Yeah, well, I don't know where he got it, and I don't really care.
bo ja tam kilka questów właśnie ominąłem z tym przejmowaniem ludzi.
Ray's a good guy in my book.
Bo jakieś tam inne robiliśmy, one później znikają.
Hey, come on up. Just enjoying the view.
Czekaj, gościu, ty jesteś tutaj, tak? Na samym dachu chyba, skoro enjoying the view. W tym budynku? Nie, w tym budynku to nie macie. A, tutaj może. Chociaż też tak raczej nie. Czekaj, kurde, to gdzie ty jesteś? Jak tam do ciebie wejść, panie kolego? Panie kolego, tędy też pewnie nie. O kurde.
O Jezu, kurde. Nie dadzą spokoju człowiekowi. Gdzie jesteś? Bo kurde, patrzcie właśnie, co za głupota, nie można do góry. Może jakaś drabina tu jest, czy coś? Okej, tutaj coś jest. No to lecimy. Właśnie, to o, jeżeli chodzi o wasze komentarze, no niestety za dużo osób nie wzięło udziału w naszej dyskusji. Ale mówiliście, że łodzie jednak zły pomysł, a dobry pomysł jest taki, żeby jakiś wieżowiec wyczyścić piętro, czyli tak jak w Dying Light. No i to jest faktycznie całkiem dobry pomysł.
Glad you made it. Hope this wasn't too far out of your way.
Gorzej jakby ktoś nam tam podłożył jakieś ładunki.
I like to come up here sometimes to think. Really gives you a sense of the big picture, you know?
Ale nie pamiętam tego gościa, on był już?
Go ahead. Have a look. Take it in. My family's got deep roots in this town. My grandpa started with nothing but the deed to a few dozen acres of empty wilderness. He spun it into a lumber empire that put all four of his kids through college. My father took that education and gave back to this town. Miguel Santos was the first Latino mayor Marshall ever had. Did you know that? Community, you see. That's what matters, now more than ever. All of us together, doing our own thing, but helping our neighbors when they need it. Marshall's seen some pretty bad times, and some good. But my family's always done our part to help her through the bad and make the good even better. The way I see it, this whole thing is just another bad time. And I just know my daddy and granddaddy are looking down at me right now saying, Raimundo, you've got to do the right thing.
Tutaj coś będzie ciekawego.
So that's what I'm doing. Just helping out any way I can. You need supplies, I can arrange a trade. You need a car, I can hook you up. Anyway, I've taken up enough of your time. You've probably got a lot on your mind. You don't need old Ray talking your ear off. Tell you what, though. Give me a little while to put something together. A sort of a welcome to the neighborhood present. I'll give you a call when it's ready. See you then?
No dobrze.
Sure. Perfect. You stay safe.
Tylko że tutaj niestety nie uratujemy tak nikogo, no potrzebujemy tej jednej dodatkowej osoby. No ale od tego gościa jakby, no dobra, jakiś tam trade się uda zrobić czy coś.
I'm there. Take a look around.
Czekajcie, zużyjemy tutaj tego przeglądania, zaznaczymy sobie wszystko.
There's a freak.
Ale to może jakaś misja wyskoczy.
There's a building we'll want to check out.
Tutaj stacyjkę zaznaczymy, tutaj coś teges.
There's a building we'll want to check out. There's a freak.
No czasami troszeczkę za dużo, za długo trwa ogólnie te sprawdzanie tego wszystkiego. Mogłoby być troszeczkę przyspieszone, tym bardziej, że już robimy to któryś tam raz. No dobra, pyk, pyk. Horda pod nami.
No dobra, niestety na mapie nie ma żadnego tego questa, ale mamy coś innego.
Got that little present ready. Come on out and meet me when you've got the time.
O, czekajcie, on ma ten prezent, ale na razie tego prezentu nie będę brał. Mam nadzieję, że to jakoś nie przepadnie. Zrobimy to wtedy, gdy przeniesiemy bazę, bo on właśnie pewnie jest tutaj blisko. A teraz pojedziemy na questa tutaj i później ewentualnie może tutaj do tych wojskowych. Także wsiadamy w tą moją furę i jedziemy do tych sąsiadów, którym już tutaj pomogliśmy wcześniej. A później może jakiś nowy quest się pojawi, żeby tą 12.
I'll check this out next.
osobę zdobyć.
Okay, watch yourself out there.
Niestety 12. osobą byłby Markus, który niestety, ale dętkę, który się wysypał. I teraz Markusa nam brakuje jeszcze raz, bo nie możemy tej bazy przenieść. Więc tak troszeczkę lipa z tym Markusem wyszła. Gra nie przewidziała, że on może zginie mi na początku. Ja też tak troszeczkę bezsensownie tam poszedłem wtedy. On nie musiał wcale tam umierać. Chyba tutaj, tak? To będzie dobra. I tam na skrzyżowaniu zaraz w lewo damy. Nie wiem, co tam oni będą potrzebować. Już nie pamiętam, co ona mówiła przez radio, ale tam ta babka jakaś się odzywała do nas, że potrzebują jakiejś pomocy. Właśnie, a co się stało z tym ziomkiem, którego tu przywiozłem? Sobie poszedł chyba nagle. I ta pani potrzebuje od nas pomocy.
Heard on the grapevine you might need a hand. No sweat. I'll help run interference while your people work.
Może wtedy oni by się dołączyli do nas.
Guess that's two I owe ya. I'll meet you out front. We need to build some watchtowers, like they have down at the courthouse. It's a fairly...
Hey, Bex.
What is it, Quentin?
Nothing really, just, <laughs> checking in.
Dude, what the hell? I saw you like 10 minutes ago.
Czekajcie, co ja mam im pomóc? Te beczki klepać młotkiem?
Also, kind of busy here.
Right, sorry.
Co to ma dać?
Keep an eye out for the zombies. I'll be as quiet as I can, but
A, czekajcie, dobra, rozumiem. Czyli oni tutaj klepią, budują, a ja w tym czasie mam obserwować, tak?
it's a fucking hammer.
Defend the workers. Dobra, już rozumiem. Mam tłumik założony na broni, więc jak coś to będziemy mogli strzelać, ale idą już, dobra, idą tutaj po lewej też idą. O kurde, ty to jak ja mam ich ochraniać? Bez samochodu nie da się takiej hordy solo ochronić. Co oni tak stoją tutaj te zombiaki, no? Poczekajmy na atak tych zombiaków, bo to jakoś tak bardzo dziwnie wygląda. Jakaś taka ustawka dziwna. Oni tak po cichutku, ale <laughs> świetnie to wygląda w ogóle. Uderzanie młotkiem o beczki.
Hey, we got some trouble out by the shed.
Can't we deal with this later?
Not if you want to finish them towers. We got zombies harassing the guys bringing out the materials.
O, chyba tak tamtych muszę zombiaków.
Make that a lot of zombies harassing our guys.
God damn it. Come on.
Dobra, <laughs> tutaj też była jedna babka, która potrzebowała pomocy, ale nie zginęła, także chill out. Oj, ci tutaj się ruszyli, kurde jednak. Oj, teraz tutaj.
Anyway, like I was saying, the watchtowers were my idea, but Quentin designed them.
Dobra, no to proszę klepcie dalej.
He's pretty clever when it comes to building stuff.
Dobrze, że jej nie przejechałem, ale...
With girls, not so much.
Trouble in paradise?
Zombie herd nearing house, czekajcie.
God, don't get me started. So the other night we had a pretty close call, right?
A, bo tutaj są...
I mean, zombies were inside.
O kurde, atakują bazę nam hordy zombiaków, ja pierdzielę.
We were all freaked. So we raided the liquor department afterwards, just to take the edge off, you know?
I co teraz?
What happened?
O fuck, czyli co, tamta baza mi w ogóle zostanie zniszczona pewnie.
So, yeah. We both drank more than we probably should, and it leaked out to the manager's office.
Dwie hordy tutaj zaraz będą w bazie. Jedną chyba udało mi się zniszczyć.
Yeah. But now he's doing this whole lost puppy thing, following us around and acting like we're married or whatever.
Się coś tam było wcześniej, że hordy się zbliżają. No, trzeba było wracać. Defend the workers. No to ja ich defenduję, tylko kurde, że muszę wracać, no.
Okay, we got some more materials headed your way. They're loaded down pretty good, though.
Dobra, tu są zombiaki.
Escort would be helpful.
Wow! Dobra, pomogliśmy jej. Gdzie jest incoming? Co, że tutaj jest jakiś jeden gość? I tam, tutaj jeden. I chyba tutaj w krzakach znowu się czają. Patrzcie, jakie skubane zombie się zrobiły. Dobra, kto jeszcze? No szybko, bo kurde mi tam... Ciekawe, co z tą bazą teraz się stanie. Dobra, ten samochód to już dętka. Dobra, wy tam sobie klepcie dalej. Ja tylko wezmę mój woreczek.
I'll run this home.
We'll be ready.
Impossible.
No i dobra, klepiemy tutaj tą, a wy kończcie, bo tam chyba po mojej bazie zaraz będzie.
What you gonna do?
I don't know. I mean, he seems like a nice enough guy, but it was just sex, you know?
Half done dopiero?
And if he doesn't knock off this clinging vine thing, I think I might throttle him.
Uuu, horda w bazie.
So, how's it coming out there?
I jeszcze dwie idą kolejne.
See what I mean?
Home, a kurde, 1/3 życia pozbawiona home. To raczej chyba będzie po tej bazie. Mamy, a właśnie, a co jeżeli ta populacja tam zginie? O kurde. A fuck, to chyba już jest koniec. I co ja teraz zrobię? Będę musiał jakiś, nie wiem, mały domek znaleźć chyba. Chyba że oni mogą się w ten sposób bronić beze mnie, ale no tak akurat się złożyło trochę do dupy, że akurat w tym momencie, kiedy ja tutaj tego questa robię, no tak niefortunnie bardzo, bo ja tego questa już nie mogę przerwać, tak, bo wtedy będę musiał to nowo robić, nie ma pauzy, że tak powiem.
O, dobra, chyba ostatni.
That gonna do you?
Should give us some protection anyway.
A, bo oni robili taką, okej, wieżę.
We would have lost a lot of people without you. That counts for something in my book. Anyway, thanks for the... Oh, what the fuck? Hold it right there. Hands where we can see 'em.
Whoa, easy there, Alex. It's me, Sheriff Carl.
Szeryf.
Look, we don't want any trouble. We're just here to talk.
Yeah, you wasted a trip. Turn around, walk away, and forget you ever saw this place.
Huh? Wait, who's Alex?
Forget it. We're not interested in signing up with your little society.
Ease up, Becca. Not everybody's out to kill us and take our stuff.
It doesn't take everybody. Just one.
All right, we'll go. We're not here to pressure anybody. You folks stay safe now. Hope you're keeping your nose clean, Alex.
Szybko, kurde, bo mi tam bazę niszczą. Clean nose, a czyli jakaś sugestia, że ona wciąga kokę. Okej, dobra, tam jest moje autko. My tutaj im pomogliśmy, tutaj quest rozwiązany, natomiast baza jeszcze póki co żyje. To szybko wracamy do tej bazy. Wyczyścimy ją i tutaj może uda się komuś za chwilę pomóc, bo tam jest jakiś zombie infestation, bryby. A bo wiecie co, jak tutaj już obok jesteśmy, to mamy tutaj te wojsko. Czekajcie, tutaj ich zaznaczę. To podjedziemy do nich, zobaczymy, co oni tutaj robią.
I'll check this out next.
Roger that.
Bo szkoda tutaj będzie znowu jeździć, a tutaj będzie coś łatwego na pewno. Typu spotkać się tylko z nimi i tyle.
Anybody who wants to avoid court-martial, stay where you are. Everybody else on me!
Co wy tu robicie, powiedzcie?
Copy that, Sarge. Let's pop some heads.
Czemu oni salutują czy patrzą?
10-4, I'm ready.
Well, at least somebody's got our six. Hey, try not to shoot us in the back, okay?
Okej, czyli jednak mamy tutaj coś ważniejszego. Kurde, ta baza chyba przetrwa, co? Mamy tutaj coś ważniejszego, będziemy czyścić tą miejscówę. To w następnym odcinku, a dzisiaj to już będzie wszystko, także dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie ten kanał. Mam nadzieję, że ta seria się utrzyma na kanale, bo na pewno jest bardzo fajna. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!